Ze mną? Z Leonem? Kochanie, wiem, że mnie słyszysz.
Jest smak, jest aromat, są brudne naczynia.
I co? Jest Somat.
Odkryj Somat Excellence cztery w jednym. Perfekcyjna czystość nawet w niskich temperaturach programu Eko. Poczwórna moc w unikalnym połączeniu proszku i żelu dla doskonałej czystości i blasku naczyń oraz oszczędności energii. Brudne naczynia?
I co?
Odkryj Somat Excellence cztery w jednym.
Na boso? A skarpetki?
Lalka?
Dla chłopca? Gorączka. Na gorączkę podaj.
Jestem mamą i wiem, jak dbać o swoje dziecko. Dlatego gdy Staś gorączkuje, sięgam po sprawdzony lek. Ibufen dla dzieci Forte. Działa już w piętnaście minut. Na moje dziecko nic nie działa szybciej. Ibufen dla dzieci Forte.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Nowa łazienka? Ta radość zostanie z tobą na lata. Wystarczy dobrze zacząć. Najlepiej tu, w Leroy Merlin. Zaprojektują, zamontują i dobiorą produkty w naprawdę dobrych cenach. Piękna i komfortowa łazienka nie musi być droga. Sprawdź.
Nowa łazienka? Zacznij z nami. Teraz setki produktów do łazienki nawet trzydzieści procent taniej. Leroy Merlin.
W Sylwestra to zabłysnę. Bo teraz w Hebe kosmetyki do makijażu w super cenach. Ponad siedem tysięcy produktów nawet do pięćdziesięciu procent taniej. Hebe.
R T V Euro A G D. Pilne! Teraz duże i małe A G D taniej! O wysokość V A T. Płyta Whirlpool trzysta czterdzieści trzy złote taniej. Piekarnik Whirlpool trzysta czterdzieści trzy złote taniej. A tylko w sklepach rata gratis. Kupuj w R T V Euro A G D.
Spisek zagraża brytyjskiemu imperium. Tylko człowiek z nieprzeciętnym intelektem, intuicją,
Zginą jeszcze trzy osoby i nie zdoła się uratować. Nie doceniam przewagi nadchodzących wydarzeń.
wiernym druhem u boku
Zawsze miło cię widzieć, Watson.
i mocnym prawym sierpowym może zagonić wrogów do narożnika. Robert Downey junior, Rachel McAdams, Jude Law, Sherlock Holmes. Jutro o dwudziestej w T V N Fabuła.
Najważniejszy cykl w biegach narciarskich Tour de Ski.
Zapraszam, Justyna Kowalczyk-Tekieli.
Oglądaj na żywo w Eurosporcie i w Playerze.
W święta miękną serca nawet najtwardszym z nas. Dlatego w imieniu Fundacji T V N prosimy Państwa o wsparcie dla Mai, Magdy, Michaliny, Staszka i innych podopiecznych.
Pomóżmy im w walce o zdrowie i wyczarujmy uśmiech na ich twarzach. Wspólnie spełnimy ich najskrytsze marzenia.
Wyślij S M S o treści Pomagam na numer siedemdziesiąt trzy pięćdziesiąt sześć.
Na program zaprasza sponsor, producent nowego leku Polopiryna Gardło, na ból gardła i stan zapalny.